Wiecie, jakie tu jest pytanie? Czy między mną a Bogiem jest coś takiego, o czym właściwie nie jestem w stanie opowiedzieć? Czy ja się z Bogiem w ten sposób spotykam? Czy ja Go w taki sposób znam, że inni, patrząc na to, nie do końca wiedzą, co się dzieje. Nie potrafią tego pojąć. No, takie było też, taka była też wiara Stanisława. I ten jego wybór, że musi iść za głosem Boga, wiedząc nawet, że trudno, żeby nie wiedział, że spowoduje cierpienie swoich rodziców, swojej rodziny, że nie tego się spodziewali, że postąpił im wbrew. No, to jest jedno, ale są też inne rzeczy. Ci, którzy znali życie Stanisława, mówią, że spowiadał się niesłychanie często, co tydzień albo częściej. Z czego się spowiadał ten osiemnastoletni nowicjusz, który siedział za klauzurą dziewięć miesięcy w Rzymie? Z czego on się miał co tydzień spowiadać? Nie, nie przepis, nie prawo kazało mu iść do spowiedzi. Prawo było wtedy takie, jakie jest dzisiaj. Chcesz, to idź raz do roku. Chcesz, to idź raz do roku, nie grzeszysz. I co, wystarczy ci to prawo? No ale jak on gonił do tej spowiedzi raz na tydzień albo częściej, ludzie patrzyli z zewnątrz, rozumieli coś z tego? Nie. Byli zdumieni. Byli zdumieni tym, że nie może żyć bez komunii.